Jako Harley Quinn na moim kanale Beautyvtricks. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodoba. Dla mnie to było po prostu mega frajda przemienić się w bohaterkę Suicide Squad. Mam nadzieję, że tutorial Wam się spodoba. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, skomentować, napisać coś dobrego, coś miłego, bądź jakąś konstruktywną krytykę. Też jest oczywiście miło, mile widziana, bo dzięki Wam i Waszym wskazówkom rozwijam się i mój kanał staje się coraz lepszy. Aha, i jeszcze jedna wiadomość. Jest nas już ponad tysiąc siedemset pięćdziesiąt! To jest strasznie mega okropnie dużo, ale okropnie w sensie cudownie dużo. Jestem mega szczęśliwa i nie mogę się doczekać, kiedy pyknie te dwa tysiące, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, a chciałbyś, chciałabyś, chcielibyście, to zapraszam do mojej rodzinki, żeby być ze mną w stałym związku. Na dole kliknijcie czerwony przycisk i będziecie wtedy ze wszystkim na bieżąco. Zapraszam Was teraz do mojego super filmiku o Harley Quinn. No to zaczynamy. Zanim jednak zacznę makijaż robić, powiem Wam, czym zrobiłam włosy i czemu nie jestem do końca zadowolona ze swojej fryzury, a raczej z koloru. Kupiłam trzy farbki Venita. Jeżeli chodzi o same farby, to na przykład zobaczcie, niebieski, bomba, ale na przykład już różowy, słabiej, a biały to już totalna porażka. Jeżeli chcecie nasycone kolory, to musicie kupić tych farb więcej. Ja myślałam, że na przykład ta cała biała starczy mi, żeby tutaj pofarbować w głowę i trochę tutaj jeszcze początki moich kucyków. Nawet nie starczyło na głowę. Tu wszystko mam z tyłu em, puste moje, nawet nie farbowane. E, tu mam z przodu co nieco, ale też nie bardzo. Z kryciem e, słabo. Nie wiem dlaczego miałam wrażenie, że bieli było mało, e, różu było bardzo mało w środku, a niebieskiego było dużo. Nie wyszło do końca tak, jak chciałam, bo myślałam, że oba kolory nie dość, że będą nasycone, a nie tylko niebieski, bo teraz ten niebieski mi trochę przygasza mój różowy, e, a do tego będę miała trochę jaśniejsze włosy na górze. Tu się udało, a dalej to już im dalej, tym gorzej. <laughs> Jest jak jest, nie będziemy narzekać. E, teraz zrobię szybko twarz. E, na twarz położę podkład, korektor i do Was wrócę, bo nie będę Was męczyć tym, jak nakładam podkład. Zaraz wracam. Zabieramy się teraz za oczy.
Paletka Electric z Urban Decay. Teraz Was troszeczkę przybliżę. Makijaż ma być taki roztrzepany, rozmyty, niechlujny, <laughs> także szczerze mówiąc, jak nie umiecie do końca e, robić charakteryzacji albo w ogóle nie czujecie się dobrze z makijażem, to jest chyba najlepsza stylizacja, <laughs> jaką można wybrać ever, bo tutaj właśnie chodzi o to, żeby ten makijaż był rozmazany. Dokładnie. O to chodzi. <laughs> No, także zabieramy się, ja wybrałam sobie dwa cienie. E, pierwszym będzie e, czerwień, drugim będzie pewnie ten niebieski trochę z tym, te dwa. Do tej czerwieni dodamy do, odrobinkę takiego fioletu, pewnie troszeczkę czerni. Będzie potrzebny nam jeszcze eyeliner, czerwona szminka i coś do konturowania i do brwi. I tyle, cała filozofia. I na początek czerwień nakładamy na oko. I pod spód też. Bierzemy teraz pędzelek do blendowania, nakładamy odrobinę różu. Ja wybiorę ten tutaj. I tym różem staramy się rozblendować ten cień. I robimy to, jak przekroczymy granicę łuku, to idziemy w dół. Trochę dodajemy czerwieni i w dół. I znowu trochę dodajemy i w dół. Tak jak wiecie, to jakbyście spłakały się i tak otarły ręką i tak wam by spłynął ten makijaż. Tak to ma mniej więcej wyglądać. Także tak jak mówiłam, za wielkiej filozofii tutaj nie ma. Na drugie oko nakładamy niebieski, o ten tutaj, o ten. Uj, jaki ładny. Trochę będzie za jasny, więc dodamy też trochę tego ciemnego. O, i będzie idealny. I pod spodem też. I robimy dokładnie to samo, bierzemy jaśniejszy niebieski, jaśniejszym niebieskim rozblendowujemy i idziemy w dół.
Jeszcze dodajemy trochę koloru do czerwonego oka, bo nam trochę zbladło przy tym niebieskim. I rozblendowujemy wszystko ładnie razem. Jeszcze dodam e, trochę takiego jakby eyelineru cienia z Karai. To jest Smoky trzy D. Nie wiem, czy to widać, ale ma takie drobinki w sobie. Może fajnie wyglądać, także nakładam go tam, gdzie położę eyeliner, po prostu tak go próbuję niechlujnie położyć. No i teraz rozmywam go trochę na wszystkie strony. I trochę staramy się w takimi, takimi liniami zejść w dół. O, coś takiego. Mam nadzieję, że to dobrze widać u Was. I delikatnie rozblendowujemy. Cienie mamy. Teraz bierzemy eyeliner. Ja mam eyeliner z Golden Rose. O, taki zwykły. I tak wszystkie kosmetyki będą wylinkowane na dole. Nie martwcie się, jak czegoś nie zauważyłyście. Wszystko na pewno będzie. Robię kreskę zwykłą. Trochę mi jest tu za jasno, także dodam jeszcze dosłownie odrobinę ciemnego fioletu do czerwono-różowego oka i odrobinę granatu do niebieskiego. Nie obejdzie się bez sztucznych rzęs. Wiem, że Harley Quinn pewnie nie miała tych sztucznych rzęs, ale ja uwielbiam sztuczne rzęsy. Jeżeli już robię makijaż artystyczny, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach je nakładam, bo są po prostu pięćdziesięcioprocentowym sukcesem makijażu moim zdaniem. Nałożę moją maskarę z Sephory, w której jestem ostatnio zakochana na maksa. Maluję rzęski i nakładam sztuczne. Delikatnie, tak tylko żeby je delikatnie podkręcić, nie za mocno, bo będzie nam ciężko rzęsy przyklejać.
Rzęsy mam z AliExpress. Jest ich bardzo dużo na Ali i to są... Nie chcę nikomu nic polecać jakoś za specjalnie, bo, bo nie wiem, z jakiego to materiału są wykonane i tak dalej, ale są boskie, są tak piękne, że ciężko znaleźć tak śliczne rzęsy. Ja już te będę używać chyba czwarty albo piąty raz i wyglądają jak nówki. Nakładam i szybko do Was wracam. Mua! Rzęsy mam przyklejone. Wiem, że aż tak bardzo tego nie widać, bo one są w miarę delikatne, ale różnica będzie szczególnie na zdjęciach. Teraz, skoro klej nam zastyga, zajmiemy się konturowaniem. Do konturowania użyję paletki z Makeup Revolution. Jest to paleta Ultra Contour i ja sobie będę mieszać te trzy cienie, głównie zatapiając swój pędzel w tym. Teraz jeszcze dodamy odrobinę rozświetlacza. Rozświetlacz też będzie z Makeup Revolution Vivid Baked Highlighter Golden Lights. Na czubeczek nosa. Na kupidyna. Doda nam to takiego glam looku do tego makijażu. Trochę tu, trochę tam. Teraz przytuszujemy jeszcze dolne rzęsy. Do wykończenia makijażu twarzy potrzebne jest jeszcze serduszko i napis. Napis tutaj na szczęce rotten, czyli zgniły, zepsuty, coś w ten deseń. I serduszko gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Żeby nie zepsuć całego looku i źle tego nie zrobić, nie zaczynam od razu z eyelinerem, tylko najpierw napiszę sobie to kredką, delikatnie bardzo, żeby ewentualnie móc to zmyć. Możecie zawsze ominąć ten krok i zrobić na przykład tylko serduszko. Ja chciałam ten napis też dodać, bo też fajnie wygląda. No i mamy. Nie było wcale aż tak źle. I teraz serduszko, z którym <laughs> może być pewnie gorzej, bo jak coś jest zawsze łatwe, to potem słabo wychodzi. Do serduszka użyję tego eyelinera, co go kładłam na oczy.
Jest to tusz z Golden Rose. Znajdziecie też go na poprzednich filmikach, bo ostatnio bardzo lubię go używać. Też będzie podlinkowany w opisie. Do zrobienia ust użyję e, kredki z Isadory czerwonej. Jest to Prime Red trzydzieści jeden i Sensique Matte Fits Perfectly, e, kolor czterysta pięć. Będę się starała troszeczkę te usta też wydłużyć i zrobić taki mini uśmieszek, taki w stylu klauna trochę. I teraz na to nałożę czerwoną szminkę i jesteśmy gotowe. No i makijaż mamy gotowy. Jak Wam się podoba? Ogólnie mega prosty, a efektowny i szczerze mówiąc, każdy wie, za kogo się przebraliście. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Oczywiście, jak Wam się spodoba, łapki w górę. Zapraszam też Was na mojego Instagrama, Facebooka, Snapchata, żeby być na bieżąco ze wszystkim. I to by było chyba tyle. Mua! Buziaki!
Huh? What was that? I should kill everyone and escape? Sorry. The voices. <laughs> I'm kidding. Jeez. That's not what they really said.